Siemanko, dzisiaj zrobimy sobie coś takiego jak pierwsze wrażenia z gry Astellia Royal. Wchodzimy sobie na serwer europejski i trzeba stworzyć nową postać. Mamy Warriora, który pewnie jest tankiem, Asasyna, który ma aż pięć gwiazdek trudności, Archera, jakiegoś Scholara, nie wiem co to jest, jakiś czy Scholar, Scholar, jak to się powinno czytać, trzy gwiazdki. Jakiś mag i on jest podobno jeszcze jakimś tam supporterem, healerem może coś. Oraz Mage. Mage chyba miał jakieś skille właśnie ognis, ogień, pioruny chyba i lód. Jak myślisz, Mari, kogo powinienem wziąć? Zastanawiam się nad Warriorem i Archerem i magiem może. Co myślisz? No powiedz, co myślisz.
Nie wiem.
Nie wiesz? Bo zobacz, ale też jest fajne niby. I ma jakieś obszarowe skille. Jakieś kręci się w kółko. Fajne ma. W Albionie chciałaś, żebym był warriorem, znaczy tankiem. To jest taki tank. Łucznik tutaj, ja lubię łuczników, ale tutaj ten łucznik taki jest średni trochę z wyglądu.
A co ma największy poziom trudności Assassin?
No, Assassin ma największy, bo ma pięć gwiazdek. Potem jest chyba mag, bo ma cztery. Potem jest e, chyba Solar, który ma trzy i Warrior ma dwie. Najłatwiejszy jest Warrior niby.
Nie, ty lubisz Archerem być.
No, ale tutaj Archer jest taki, no nie wiem, to ma tylko jedną tą obszarówkę, ale słabą, z tego co widziałem na filmikach. No, a tak to tylko takie pojedyncze skille ma taki... Nie wiem, może na P V P będzie dobry, ale... Mm, nie wiem.
Masz pokazane, jak walczy.
No widzę tutaj tak, no jest tutaj okienko właśnie pokazowe. No ogólnie spoko, ale w tej grze akurat trochę kusi mnie ten Warrior właśnie. Bo też czasem lubię grać tankami. Jeżeli grać melasem, to właśnie lubię grać tankiem, bo jak mam być już melasem, to nie chcę padać. Niech będzie bardzo wytrzymały. A on też ma takie trochę obszarówki jakieś fajne. I się też kręci wokół siebie czy coś. I fajne to jest. Oj, właśnie dobre, że nie ma blokady płci jak w niektórych grach. Można być kobietą albo mężczyzną jak się chce. Chociaż nie, Archer może być tylko kobietą, czyli nie mogę grać Archerem. O, zobacz, i Solar też tylko kobietą. Eee, ale dziwne. Te trzy klasy mogą być tylko kobietami, a Assassin i, i Warrior do wyboru. No to już wiadomo, ale dziwnie zrobione.
Masz mniejszy wybór. No dobrze, nie musisz się zastanawiać.
No, <laughs> no teraz to już on tylko Warrior mi został, bo Assassina nie chce. No to dobra, Warrior w takim razie.
Teraz trzeba go jakoś tutaj zrobić, żeby jakoś wyglądał. No, można zrobić, żeby pioruny były w ogóle. Wytyfy. Na tle piorunów albo na tle gwiazd. <laughs> Ale wymyślili.
Hmm.
Aha, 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 dobra. Co to jest? A można jakieś... Zobaczyć, jak wygląda, gdy tańczy?
Co on robi?
Tańczy. I zobacz, serduszka <laughs> pokazuje.
O.
To, to jakie smutne, czy coś? Nie, no.
Mm.
A nie, że grozi komuś.
A.
Well met.
A tu jak tam se stoi?
No to ty jesteś taki normalny.
Salut. A, i stroje. Czemu teraz nie mogę go oddalić, jak już mam wybór tych body? O, dobra. Jaki ten, barbarzyńca. Wiking. A tu golas. A to taki podstawowy, pewnie nad z czymś takim pewnie się zaczyna. A już taka zbrojka to fajna jest. Wolę taką normalną niż jakiś dziwny barbarzyńca. Albo jakiś wiking czy coś.
Hmm.
Show helmet? <laughs> Tu jaki helm? Dobra, zobaczymy. Może potem na, na pewno w grze będzie dużo więcej setów. Dobra, jakąś postawę trzeba mu wybrać. Takiego zwykłego, ale nawet takiego tank mogę, ja lubię ja lubię być tankiem, ale takim niedużym tankiem.
No jestem wyższy. Na dole. Nie duży?
No nie, nie jakiś taki zwykły, normalny.
Ale nie w sensie nie wzrostu, tylko szerokość.
No ogólnie taki normalny. Nie jakiś taki, tak jak czasem w grach lata, takie wielkie byki. Wiadomo, co to w ogóle jest. Nara, dajemy face'a. Można sobie obrócić.
Wiedźmin?
No, no Wiedźmin normalnie, nawet oczy mu zrobili na Wiedźmina. Wytyfy. <laughs> Coś dla fanów Wiedźmina. No z tych proponowanych to tak średnio. Weźmiemy tą podstawową. I pewnie tutaj będzie można to jakoś sobie pozmieniać trochę. No tak średnio bym powiedział. Skin tone. Kolor w ogóle. Hmm. Tutaj co czego jest kolor? Nawet nie widzę, czego ja tutaj kolor zmieniam.
Niech będzie, że niby białe. I tutaj jeszcze coś jest. Pokaż się, co ty tam zmieniasz. No, takie coś jakby postarzenie. Dobra, niech będzie takie coś. Kurczę, ale ta prezencja twarzy tak średnio mi się podoba, ale tutaj akurat w tych podstawowych nic nie ma za bardzo. Face shape, czyli można być bez brody. A nie, to brodę. Broda, broda. Wielkość brody. Włosy. Też nie, nie ma jakoś za dużo wyboru tych włosów, mimo wszystko. Bo w Blade and Soulu było więcej na przykład. <laughs> To jaki <laughs> fryz. <laughs> Taki ulizany.
Miałeś kiedyś takie.
Afro. Nie aż tak. Może. Może takie normalne bardziej. No takie miał chyba proponowane. Są jakieś tu czarne?
Dawaj czerwone.
Czemu czerwone?
Nie wiem, żartuję.
Nie, to dziwnie wygląda.
Zielone.
<laughs> Niebieskie. Niebieski, szczególnie zarost niebieski, zobacz jak zarost niebieski wygląda.
No różowe.
To już różowy nawet lepiej wygląda niż ten niebieski. Zrobię sobie... Nie będą białe, ale z, jeżeli mogę, to zrobię sobie... A, jeszcze tak można zrobić. Jeżeli mogę, to zrobię tak, żeby nie miał zarostu, jeżeli będę miał taki wybór. Nie, to się tak akurat zmienia za bardzo. Hair accessory. Nie wiem, co to jest. Ale tutaj nie widzę, żeby miało coś do brody.
Ale dużo, dużo ma wybór.
To jest ten.
Nawet brwi możesz zmienić.
Ale ja chcę, chciałbym, żeby nie miał brody. O, tutaj jest z brodą. O, to czekaj, z taką brodą.
Ostatnie masz, że nie ma brody.
Że bez brody. A może taką bródkę po prostu. Czy bez lepiej? Lepiej bez, bo szara broda to już tak... Nawet owłosienie na klacie można wybrać bez jaj. I może i jeszcze... <laughs> Dobra. Brwi. Tylko on nie ma jakiejś blokady myszki, bo on się patrzy tam, gdzie mam skierowaną myszkę i to tak średnio mi to pasuje. Dobre?
No, ale ten kolor?
No będą białe. <laughs> Nie no, normalne, czarne.
Mm.
O, czarne dobre są, nie?
Mhm.
I takie? Jak myślisz? Czy takie bardziej...
Te czwar- czwarte były lepsze.
Te?
O, mhm.
Takie małe?
No.
No może, dobra.
Normalne. Ty masz takie.
A tu coś pod oczami? A, ten. Yy, rzęsy. To niech tak będzie. Oczy.
Jakie Ja tu.
Tu, ale to mało nawet widać te oczy tak naprawdę, szczególnie u niego.
Też nie będzie widać.
No u niego to za bardzo nie widać. Tu jakieś takie. Ale nie ma sharinganów. Serduszka. Takie normalne. Białe oczy. Jak mu pasują do fryzury. Nos. To wygląda z przodu. Z przodu to mała, małe różnice są. Stójże w miejscu tam, panie. To masz za mały nos. No, to jest taki normalny. Usta. Tu wygląda na nieszczęśliwego. Tu może ma za duże. Takie mniejsze trochę.
Mhm.
Uszy <laughs> nawet tam było, kurczę. Takie niemalże elfickie. Małe uszy, normalne. Zobacz, możesz... E, co to jest?
Make-up.
O kurde, po co mu make-up?
Eye make-up.
Tylko takie cienie lekko, że ma, że tam cienie jakieś są. Blizn mu nie robimy żadnych. Tu jakieś takie, Boże, można... <laughs>
Panda? Jest panda?
Gdzie panda?
Mm.
<laughs> Takiego.
Tylko...
Joker, zobacz.
No, no.
Nie no, bez. <laughs> I dobra, to byłoby tyle. Teraz detale jakieś jeszcze. Czekaj, face detale czy nie? No ja to nie będę...
Too much details.
Nie, ja tego nie będę robił, bo ja znając życie, jak ja się bawię w takie suwaki, to ja robię potem coś koślawego.
No, nie, nie baw się.
Więc lepiej nie.
Ale też nie baw się, szkoda czasu na suwaki.
I czekaj.
Miało być sprawdzenie gry, a nie bawienie się suwakami.
Set? A i teraz mam wybrać sobie nick.
Ciekawe jak.
Nikt by nie zgadł na pewno.
Zaskocz mnie.
I takiego nikt by nie, nie, ten, nie zgadnął. Ja wiem. Dobra, start niby. Do you want to start the tutorial? Press no to skip the tutorial. Zrobić tutorial czy nie?
Nie wiem właśnie.
To może zrobimy. Ktoś zobaczy i będzie wiedział, czy chce to go robić, czy nie. Bez przesady. Znaczy, no, na, na tutaj na odsłuchu jest inaczej, bo w programie masz tam, wiesz, suwaki tam swoje. Że tam masz grę przyciszoną trochę. Nawet bardziej, jest dużo bardziej ciszsze niż ten, niż, niż mikrofon. Więc na nagraniu powinno być ok. <sighs> Ale ma kółko, zębatkę. A to jest ten, jakoś tutaj w tej grze coś takiego, że masz jakieś swoje minionki takie właśnie. Że sobie wybierasz no taką właśnie lalkę na przykład, czy coś jakiegoś tam kogoś i ci pomaga walczyć, takiego peta, zwierzątko.
Minionki?
<laughs> Pomocnika, o właśnie, pomocnika najlepiej powiedzieć. Co tu się robi za harmider?
A to ja. Udaję, że, czy, że szuka książki, że niby, że niby będzie czytał.
Że czyta.
What is this mess?
Jak?
Faye!
Jaki kłamca.
Jak goblin.
I'm training. I get stronger as my Estelle does. I told only one Estelle friend at a time.
No tam za pan jakichś kolorowych zwierzaczków lata.
Be quiet!
Click on Faye if you wish to speak with her.
No. Trzeba iść do Frey.
Wygląda podobnie do Soulblade'a.
No trochę. No też można F-ką akceptować wszystko.
Press the movement keys W, A, S, D, or click on the ground to move.
Ale jest... I to jeszcze... Ja wziąłem praktycznie najmniejszą postać chyba, zobacz jaki jestem duży.
A to też jest koreańskie.
No. Jak ja bym wziął taką największą postać, to przecież jakie to byłoby wielkie bydle. Ale dziwnie skacze jak goryl. Uo, ja mam goryl. Gdzie ona poszła?
You're a bit late today.
Dzień dobry.
Hmm? Did you not bring your weapon? Okay then, just use the ones here.
Nie, nie mam. Musisz mi dać.
To obtain your gear, you must click on the gear stand.
Gdzie masz dla mnie broń? Że tu? Tutaj. Dobra, biorę. Oh yeah.
Press I or click the inventory button in the bottom menu. Click on the gear in your inventory to press.
Dobra. U, założyłem miecz i od razu mam nawet tarczę.
Come, let's do a little warm-up.
Press the same movement key twice in rapid succession.
<laughs> W komplecie było. A co jest tak, że N?
This will cause you to roll.
A, no N to jest mapa, czemu mi tutaj tak pokazuje?
Now try rolling.
O, dobra, zniknęło. Do dola mam podejść? Przywalić mu mam? Mogę mu przywalić jak chcę. Jest morning drill. Morning up. Czekaj, to nie. Co mi kazał zrobić? Nie wiem, u niego coś. Walnąć ci?
At the same time while moving masz y, kliknąć y, dwie przyciski myszki, prawy i lewy na, w tym samym czasie.
Serio?
Jak bijesz.
Are you all warmed up? Then let's get started for real.
Click if the target is an enemy. You can attack it by click.
No i teraz mam do tego.
Very good. Now try a stronger attack.
Very good.
New skills can be registered.
Daj mi jakiegoś skilla. O, skilla.
Assign a skill by dragging the icon from the skill window.
Mam dwójeczkę.
Press Play again. Or click the X now attack the target.
Chain Impale.
Good work.
Huh.
And the next training is...
Do it with me, Sylvian!
Huh?
Yeah, do it with me first! Sylvian!
Przyszły zwierzaczki.
Why, you?
Pluszaki.
I told you not to come inside the training ground without permission.
Co za łobuzeria.
Enemy down!
Pluszaki ko kozy to są, zobacz, jakieś kozy.
Are you nuts?
Nawet te rogi mają. O i zniknęły.
You can't do this. Hmm. You can't train in this state.
Co za łobuzy.
Go to the barn and bring me a new scarecrow.
Ninja Training Scroll.
From the born.
Hey, oh, that little...
No, dobrze, że jest znacznik też na tym, na minimapce tutaj, więc wiem mniej więcej gdzie iść.
I will teach her a lesson.
<laughs> Nie ma to jak minimapka. Puk, puk, jest coś tam? I pożar nagle. Co się tam dzieje? Jakiś pożar. Przerywają mi misję.
Look at that smoke! Something must have happened at the village.
Smoke, dym.
No.
No.
Did they find this place?
O kurczę, smoke, postójmy, popatrzmy.
This is bad. Please hurry and find Faye!
<laughs>
Something happened at the village. You can ride a mount to move faster.
Dawać kunia.
You've obtained a horse.
A, zniknął.
Patataj!
Zniknął kuń.
Press I or click right-click the horse in the consumables and press I again.
Prawym, dobra. A mogę sobie dać tutaj?
Or click the X at the top right of the inventory window in order to close it.
Ja chcę go mieć na tym, na pasku.
Click on a quest objective in the quest tracker to automatically move to the
Nie ma.
A, jak kliknie się na ten, to on sam idzie.
quest's target location.
Patataj.
Use the auto move feature to go to the quest area.
Auto tracker. To są chwile, w których możesz iść zrobić sobie na przykład kawę albo obiad. <laughs> Postać sama sobie ignie, idzie tam do questa. Ciekawe, czy też można kliknąć na pewną część mapy. Tak jak było na przykład w Black Desercie.
I co, co on idzie automatiku?
We're currently investigating the situation.
No. Do danego miejsca, gdzie tam klikniesz, przynajmniej do questa. A czy tak jest, że do lokalizacji jakiejś, to nie wiem jeszcze. Nawet nie wiedziałem, że mam siostrę małą.
Brother.
<laughs> O. mister Demon.
O, boss. No boss.
Bitch. I'm a boss. Zostaw my little sister. Chytrz. Nie ma strażnika.
Ciekawe, czy będzie taki jak w Soul Blade'zie mocny.
<laughs> To jak boss bossy w Soul Blade'zie, które padają na dwa hity. <laughs> Ale wiesz, Blade and Soul, a to wszystko przez ciebie, bo ciągle mi mówisz Soul Blade'zie.
Powiedziałeś w Soul Blade'zie. <laughs> Przepraszam.
Zobacz, nie zdążę. O, przyjdzie pani z gwiazd. Ja ci pomogę, ja ci go zabiję na hita. Świeć, gwiazdo, świeć, jasno.
My name is Rota.
Lalka.
I'm Estelle of the clockwork that turns the wheel of fortune.
Koty, rota.
I'm here to
Nawiedzona.
Zatrzymała czas.
inform the successor of stars.
Nawiedzona.
Nawiedzona lalka.
Shining through darkness, it's time to awaken.
Która panuje nad czasem.
Master, it is now time for your awakening.
Master. O, przebudzi mnie.
No, obudź się w końcu.
Połączyliśmy się. O, zobacz, jaki krąg w ogóle. A taki szczegółowy nawet, fajny.
Przyszła pani mnie uratować. I kółkiem go walnęła. <laughs> Walnęła go kółkiem i nie żyje.
Fajny boss.
Umarł. Dostał kółkiem i został zestunowany.
Estelles that make a contract with you are registered in the Estelle Encyclopedia.
No cicho, to on jeszcze żyje. Mogę zrobić, żeby nie było myszki? Czy musi być tu myszka?
Press J or click the Estelle
Kliknij J. J.
Czas, żeby mi ją kliknąć i ją wezwać.
Encyclopedia button and drag the selected Estelle to the Estelle Quick Slot bar to re- press J again.
Tutaj, dobra.
Having an Estelle summoned will make your battles a lot easier.
No chodź.
Summon the Estelle.
F jeden?
Is it time to work?
A, to jest F jeden, a nie jeden. Rota, pokaż co potrafisz, ja mu walnę. O, zobacz, to nie pada na dwa hity.
Wow.
Jeszcze skillem mu napierdzielam. Dobra, zginął.
No to jednak mocniejsze są moby.
Z jakimś wyzwaniem.
Here we go again, Fatty!
Here we go again. Co to, to, to?
You go to the dimensional gate!
Ile ich?
Okay, I'll fight here as well.
Przyszło ich więcej. Trzeba ich zlać. No walnij mu skillem, walnij mu skillem.
We're running out of time, Master. Please, close the dimensional gate at the Central Plaza before more demons appear.
Rota, rota, walnij go. Dobrze, dobrze, dobrze.
Faye, I leave the rest to you.
Demon Looter. A nie mogę gadać póki co. Ona, co, co chcesz ode mnie, pani? Move to the town. Czyli ja mam ich nie bić. Dobra. Mam sobie gdzieś tam iść. Kunia.
Patatajer.
Gdzieś nawet nie trzeba przywołać, od razu się pojawia.
You fool!
Co to za spalona?
Don't panic.
I, I can't move.
Don't panic, a zrotowała mnie.
First, we have to find out where the enemies are located.
Spalona jak w tym. Przeznaczenie Saga Winx.
No, spaleni. <laughs>
Don't panic. First, we have to find out where the enemies are located.
No, tam wiem gdzie są. Tutaj, tam jest Canary mój.
Let me draw their attention. Give me the order.
Give me the order, tam leć, zabij go. F jeden.
So!
Oh yeah, zdjęła ze mnie coś. Zabijmy ją. Spalona, taka duża spalona. Nara spalona. Tych też możemy zabić? Tych nie możemy. Tych nam nie pozwalają. Dobra, idziemy do przodu.
Help! The village is under attack!
Co to za wróżka?
Are you going to fight the demons?
<laughs>
I'll dance with you.
To za dużo gadasz, pani. Musimy iść tam.
I'll dance with you.
Jakiego fikola żem zrobił.
As long as Stella is alive, the Blind Guardian will never disappear!
Ale teraz mam dwie. Gdzie mam iść? Do przodu? Do przodu.
Ty harem tworzysz?
But we have to believe in the Blind Guardians and keep fighting for now.
No chyba tak, to gra ma ha-, haremówka to jest. Oni każą tutaj tworzyć harem sobie.
Master, the Central Plaza is right up ahead.
Lalki, wróżki, wszystko.
Oh my.
Oh my goodness.
I wondered why it took so long.
Ona jest tego z filmiku pierwszego, jak się włącza grę. Ona była dobra, a ją zred, potem coś tam i coś tam. <laughs>
There was trouble indeed. It's amazing that a runt like you managed to survive this long. I'll grant you a very quick death.
Ona ma fajniejsze zwierzątka. To, to,
Jaki duży.
no to boss jest, czy coś. Z samymi bossami się pokonać? Ja mam wróżkę i lalkę, nie pokonasz mnie. On przewrócił mi lalkę. O jest, zrobione. Jeszcze nie?
Not bad for an Astellian from a countryside like this one. But your reckless resistance ends right here. It's time to die.
Znowu ktoś mnie obroni.
Sarah.
It's been a while, Mir. Or is it Yuria now?
<laughs> Are you still pretending to be a disgusting saint?
Brother! Are you okay?
No, siostrzyczka przybiegła.
Huh? Are you really okay?
You cannot take this child.
Bardziej wygląda jak jej ojciec.
<laughs> So, you're going to protect that child?
<laughs> On wygląda jakby, miał, jakby był dobrze po trzydziestce.
<laughs> You did exactly the same thing back then. And your protection turned out to be worthless.
Ciekawe, czy są jakieś różnice między tą Astellią Royal a tą zwykłą Astellią.
There's no need for further talk between you and I.
Bo ta jest darmowa, a tamta jest płatna. I to jest na Steamie darmowa.
I will take that child.
Od dzisiaj w ogóle. Wiesz, to pewnie wrzucę jutro, czyli dzisiaj, czyli od jedenastego marca od rana podobno jest ta gra dostępna.
Oh!
O, no jeszcze zwierzaczki ma różne, nie tylko demony. Ona jest jakimś magiem.
Nice.
Dobrze, już chyba koniec. O, zaatakowała, raz się zmęczyła, biedna.
You still have some skills left, Sella. That was more than I expected. But this is the end. I will put an end to our long history.
No jedyne co robi, to tylko przywołuje sobie jakichś sługusów, nic nie robi sama.
Mir.
Huh. What now?
Mówi ten, co ma dwie
Do you have something left to
<laughs>
do
say?
Ale, ale też walczyłem.
przywoływania.
One day, I hope we can clear up this misunderstanding.
<laughs>
Będziesz miał dziesięć, to już nie będziesz walczył.
Shut up. Just die.
Tylko i mówił, tam idźcie.
Huh?
Widzisz, jak Lucy z Fairy Tail.
A, to pająk. <laughs> Tak.
Is this...
Z zodiakami.
A nie no, Lucy tym biczem waliła.
No, i miała te Lucy Kick.
<laughs> Czasem później. Lucy Kick.
Pamiętasz?
I potem było coś, że ona jakoś tam brała moc od tych swoich
Oh, you must have been exhausted.
It's fine, Sella.
zodiaków i też tam walczyła.
My brother is quite sturdy.
Nie, to później.
No, później.
He'll be back up in no time.
No na początku to nic nie robiła.
He used to do this all the time when he trained with Mister Sauvier.
Twoja sister coś mówi.
Ale nie do mnie, więc kij w to.
That's good.
<laughs> Mówi z, z obcą babą jakoś rozmawia, a mama jej mówiła, żeby nie rozmawiała z obcymi.
Nieważne, co mówią. No widzisz.
Nie słucha się.
No wściekła się.
Została zapieczętowana czy coś. Mm, aniołek. O, tu jest jakiś taki templarz fajny, warrior. Już w normalnej zbroi jakiejś fajnej.
Ładuje się podobnie do Soulblade'a.
No też jakieś małe zwierzątko biega.
Też coś leci.
<laughs>
Też na dole i pasek.
Wiesz? I znowu filmik jakiś. To jest boss, kurde.
Ty chcesz z tego zrobić klip?
Zobaczymy. No może będzie długi przez to.
No to ja idę.
<laughs> To już chyba koniec samouczka, mi się wydaje. Już pewnie jest, czy dalej samouczek? A, że do zabicia to jest. No nie gadajcie.
No.
Pacific ten, Pacific Rim, czy jakoś tak to się nazywało.
O, już chyba normalnie gra leci.
Chyba tak. I już sobie mogę wybrać, czy Mouse Cursor, czy Crossfire.
Bo już masz jakieś tam latają.
Crossfire'a. Przyzwyczaiłem się teraz z Blade and Soula. Zresztą do Warriora pasuje. I są to już normalnie ludzie?
Tak, tak.
Nie wiem. A jo, jest tu jakieś Rusi. Dobra, to na tym zakończymy, bo już jest długi ten filmik. Dajcie znać w komentarzu, czy się wam gierka podoba, czy nie. I czy, <laughs> czy lepsza od Blade and Soula.
Czy lepsza od Soulblade'a?
I czy chcecie, czy będziecie w ogóle w to grać. No jest za darmo, więc można zawsze sobie spróbować. A my się z wami żegnamy, trzymajcie się, na razie i do zobaczenia, pa!
Pa.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。